Hej, witam Cię w drugim odcinku z FlipaClip Poradnik. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, <clears throat> jak się maluje, jak dodawać grubość, jak zaznaczać, jak zapełniać farbą jakąś i jak pisać. Tutaj są jakieś, tutaj jeszcze można dać, jakie to ma być pismo. No więc dzisiaj was nauczę robić warstwy. Więc zaczynamy. Dobra, więc najpierw musimy dać ołówek, znaczy nie musimy. Mamy jakąś grubość. Nie wiem, narysuję jakiegoś stickmana. Dobra. Dobra. Kurde, reklama. Jak będzie koniec, to wam powiem. Dobra, dobra, jest. Ale tutaj jeszcze można dodać kopiowanie. Takie. Tutaj jeszcze też dam kopii. Dobra, to tak może być. Więc dajemy tutaj warstwę. Teraz możemy obrysować, że mamy jedenastkę. Dajemy to. Dobra, jedenastkę. Dobra. Dobra. Więc dajemy tu, tu, tu.
Poczekaj, to można tutaj wyłączyć te światła tutaj, które nam pokazują, właśnie tak tu, dobra, które tu trzeba kupić. A ja tutaj sobie tego wyłączę to. No i teraz tylko mam to. Ja mam poprzedniego pokazanego, to tak. Więc dajemy tu, dajemy tu tak, tu tak, tu tak. Na razie dla testu. Dobra, up, up. Dobra, poczekaj, zobaczę. To będzie ciekawie. No i teraz jak chcemy, to możemy usunąć tą warstwę. I usuwamy. I teraz tylko mamy tą warstwę. No. No. Więc możemy tutaj dodać jeszcze. Więc możemy tu dodać. Dodamy tutaj. Tu mamy. O. Dobra. Tu możemy na... A sobie po co pisać tam? Możemy tutaj dać. Dobra. Dobra, poczekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobra, już wróciłem. Więc teraz zrobimy tutaj tak. Możemy tutaj dać. Usunąć. To jest bardzo szybkie. Wejdę tu. Jak nie widzieliście poprzedniego filmu, <clears throat> to polecam wam sprawdzić, <clears throat> bo tam się nauczycie <clears throat> trochę więcej. Więc ja tu próbuję znaleźć te tu. <clears throat> Dobra. Wezmę sobie na przykład 3 wezmę tam. 3.
Nie, to jest brzydkie. Dobra. Ósemka niech będzie. Ósemka wygląda trochę na... Dobra. Dobra, więc was nauczyłem robić warstw, więc widzimy się w części trzeciej. Pa!